Dzisiaj pokażę Wam nowy, no już może nie nowy, już ma dwa tygodnie, e, telewizorek sześćdziesięciopięciocalowy e, telewizor od Xiaomi, czy Xiaomi, czy jak zwał, tak zwał, Xiaomi Mi L E D T V. Naprawdę muszę powiedzieć, że przy odpakowywaniu byłem w szoku. Pierwsze wrażenia naprawdę ciekawe. Telewizor ma metalową, to nie jest plastik jakiś tam, tylko to jest metalowa obudowa z przodu, z tyłu jest też metalowy, oprócz plastikowego pudła na, na, z wejściami różnymi, wejść jest wystarczająco dużo. Faktycznie telewizor jest na pierwszy rzut oka bardzo fajny. Nie mam jeszcze co prawda do niego szafki, znalazłem tylko taką na razie, zastanawiam się, co tam wybrać, ale włączmy go. Ma taki bardzo fajny, cieniuteńki pilot z Google Asystentem.
Święta! A dopiero był lipiec, bo to był sierpień, wrzesień.
Nie wiem, co ludzie mówili o, o kolorach, bo przeczytałem parę recenzji tych telewizorów, co prawda nie tego, tylko tych mniejszych, o tym, że, że twarze są czerwone yy, i że nie da się ustawić kolorów. Tam drobne korekty jakieś zrobiłem faktycznie, ale, ale wydaje mi się, że obraz jest w tym telewizorze naprawdę fajny. Nie ma, nie ma co w tych pieniądzach, yy, za którego kupiłem, narzekać na to, jaki wyświetla obraz. Nic tutaj <clears throat> złego nie widzę. Oprócz telewizora mamy tutaj Smart T V, mamy tutaj takie e, zestawienie tych aplikacji, które tam sobie używamy najczęściej. Oglądałem sobie wczoraj na tym formułę, także żadnych tutaj lagów ani innych historii nie było. Bardzo fajnie wszystko działało. Jeżeli chodzi o dźwięk, nie jest zły, ale ja nie używam nigdy tele-, głośników z telewizora. Gram na telewizorze na amplitunerze takim i na polskich pylonach. Przeprowadziliśmy się teraz do większego mieszkania, także te pylony trochę mam tutaj za małe, ale one i tak bardzo sobie dobrze radzą. Muszę powiedzieć, że, że to wszystko działa bardzo fajnie. O, ten wbudowany Android tutaj <clears throat> sobie radzi świetnie i szybko. Jeszcze się nie spotkałem, żeby ten telewizor się zawiesił. Generalnie za te pieniądze rewelacyjny zakup.
No to chyba na razie tyle. Będę miał więcej czasu, to dogram coś więcej.